Krzysiek, dwa spotkania tak naprawdę dzisiaj oglądaliśmy. Pierwsza połowa to zupełna dominacja Cracovii, no i drugie 45 minut już o wiele gorsze. Jak to wytłumaczyć?
Jak to wytłumaczyć? No ciężko wytłumaczyć, bo w przerwie sobie tłumaczyliśmy i mówiliśmy, że mamy konsekwentnie grać to samo, co w pierwszej połowie, bo pierwsza połowa moim zdaniem była bardzo dobra i powinniśmy być jeszcze bardziej pazerni na te bramki i strzelać te bramki. A w drugiej połowie nie wiem, co się wkradło w nasze poczynania i żeśmy zaczęli jakoś, nie wiem, grać minimalistycznie i dostaliśmy karnego. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie, ale był karny, no niestety. No szkoda, że dalej my nie parliśmy do tego, żeby strzelić tą bramkę z takim dużym zębem, no i dlatego wynik jest taki, jaki jest.
Ale patrząc na całe spotkanie, ten jeden punkt jest sprawiedliwy, czy można się cieszyć z tego jednego punktu?
Znaczy z całego spotkania wydaje mi się, że nie, no bo my żeśmy prowadzili cały czas grę, my mieliśmy piłkę przy nodze i tak jak mówię, że powinniśmy być bardziej pazerni na te bramki, bo gdybyśmy dorzucili właśnie taką pazerność do tych sytuacji, gdzie do tego posiadania piłki, to naprawdę byśmy byli bardzo wysoko w tabeli.
Krzysiu, ten niedosyt to się chyba bierze z racji przebiegu pierwszej połowy. Tutaj przegrała Legia, nie wygrała Wisła, zremisował Lech, więc pewnie wynik nie jest zły. Natomiast no, mieliście chyba wszystko już, żeby to spotkanie wygrać po pierwszych 45 minutach.
Tak, tak jak właśnie <laughs> powiedziałem, że no zabrakło tej konsekwencji w grze i dlatego dostaliśmy bramkę. No, gdybyśmy dalej tak długo się utrzymywali przy piłce jak w pierwszej połowie, nie byłoby takiego chaosu. No, a mimo wszystko w drugiej połowie gdzieś tam się ten chaos wkradł, no i dostaliśmy rzut karny. No. Szkoda tylko to, że żeśmy mimo wszystko dalej mieliśmy przewagę w środku boiska, no ale szkoda, że nie stworzyliśmy jakiejś sytuacji groźnej.
Mówiłeś o ręce, o rzucie karnym w obrębie pola karnego, czy tuż przy polu karnym też były ręce, tak? Piłkarzy Podbeskidzia. Ty to widziałeś bliżej, bo myśmy stali tak bardzo, bardzo daleko.
To znaczy ja stoję trochę dalej, tak
My za tobą byliśmy.
podobnie do was, więc miałem taką samą odległość, no ale z tego, co też koledzy mówią, no jeżeli gwizdnął nam karnego sędzia, tak mógł gwizdnąć dla nas, ale no po prostu no, taka sytuacja była, no i tego się nie cofnie.
My byliśmy za tobą teraz. Chyba niewiele zabrakło przy tym rzucie karnym, żeby wyciągnąć tą piłkę, bo ten strzał nie był najlepszy Marka Sokołowskiego.
Jakby nie był najlepszy, to bym go obronił, ale uderzył mocno w środek bramki, no i strzelił bramkę. No, może przy większym szczęściu gdzieś tam bardziej mnie obtarła i była, może by wyszła, ale to jest rzut karny, no tak jak się mówi, tak, że nie ma obronionych karnych, tylko są źle strzelone, a tak Sokołowskim strzelił, także dobrze strzelił.
Dariusz Kołodziej później się z rzutu wolnego próbował zaskoczyć. No, wszyscy się szykowali na centrę, ale on tutaj w krótki róg próbował uderzyć.
Tak.
Nieprzyjemna piłka jeszcze skozłowała.
No nieprzyjemna piłka. Fajnie, że dobrze mi się udało to obronić i z tego się cieszę, aczkolwiek też wiem, jakie Kołodziej ma uderzenie, a ma bardzo dobrą tą lewą nogę i też brałem pod uwagę to, żeby tego krótkiego słupka mimo wszystko jakoś tam pilnować.